Dzień dobry, panie Jacku.
Dzień dobry, panie Radku.
Jesteśmy w Kobyłce, w Muzeum Techniki kuzyna Jacka Brzozowskiego. A jest to prawdziwa mekka motorowerów P R L i znajdziemy tam też inne motorynki.
Zapraszam.
Dobra, jesteśmy u Jacka w Kobyłce. Tak jak widzieliście, jego posesja e, też trąci myszką, ale e, no myślę, że na o tym najlepiej powie Wam właśnie Jacek, co i dlaczego tutaj pozbierał.
Ja zajmuję się w ogóle, że tak powiem, motorowerami od dosyć dawna. Dostałem mój pierwszy motorower od dziadka w, gdzieś w, w granicach dziewięćdziesiątego szóstego roku i to już był mój, mój, mój motorower. I sobie zawsze jeździłem tymi motorowerami. E, e, około roku dwutysięcznego stwierdziłem, że w sumie to w tamtym okresie jest to taki, te motorowery były takie zapomniane. Nikt to, w sumie to można było kupić za przysłowiową flaszkę, różne takie tematy.
Ale też nie było żadnej konkurencji dla nich tak naprawdę. Skutery weszły trochę później.
No tak, ale no były jeszcze Simpsony, takie rzeczy, ale wiecie, to lata dziewięćdziesiąte, dziewięćdziesiąte dwutysięczne to było zachłyśnięcie się tym zachodem.
Wszyscy jeździli skuterami, jednorazówkami. Ale to było dużo droższe.
Tutaj się kupowało za przysłowiowe sto euro, nawet nie euro, jeszcze wtedy marki były yy, Golfika jedyneczkę, prawie nówkę yy, i yy, samochody. Więc to był taki moment taki zapomnienia, no i ale stwierdziłem, żeby to się wszystko nie straciło, zacząłem zbierać informacje o tych motorowerach, założyłem sobie stronę w międzyczasie, no i przy okazji od czasu do czasu kupiłem jakiś motorower.
Ale to podejrzewam, że byłeś tutaj w okolicy jedynym takim świrem, który, do którego też przychodzili ludzie z takimi rzeczami, bo nikt tego nie chciał, każdy to oddawał i mieli dosyć, ponieważ ja pamiętam z autopsji, jak miałem Ogara dwieście pięć, jechałem do dziewczyny, miałem tam czternaście kilometrów, to przez dziewięć kilometrów jechałem, a potem go pchałem. No bo na przykład tłok spuchł, czy coś takiego.
No to tak, znam te tematy, to już e, to są całe historie, które można było popowiadać, to pewnie na inny filmik. Tak, tego ogólnie był taki moment, że się nikt tym nie zajmował. Ja założyłem sobie stronę, w międzyczasie zacząłem zbierać sobie te motorowery. Tu akurat jest taka posłucha motorowerowa, bo tutaj wschodnie Mazowsze to jest taka trochę zapomniana część w ogóle Mazowsza i tutaj nie ma za bardzo. Najwięcej oczywiście motorowerów do dziś dnia jest na Śląsku, tu gdzie był górnik i gdzie dostawał talony. Do dziś dnia naprawdę najfajniej.
No to mi się Przede wszystkim z komarami na, na, kolonie, na kolonie.
Tak, ale tam naprawdę najwięcej tego jest. Ja sobie to zbierałem, zbierałem. Eee, strona oczywiście się rozwierała, teraz już ma w sumie dwadzieścia lat i w pewnym momencie nazbierało się już tych motorowerów tyle i tutaj taki znajomy z okolic, który też ma muzeum prywatne, ale w zupełnie innej dziedzinie, mówi: słuchaj, przecież ty możesz sobie otworzyć muzeum. No i ja otworzyłem to muzeum. Eee, na początku miały być to motorowery, ale jak to bywa czasem, ponieważ mam ten stary dom, było dużo w nim przedmiotów, to ludzie przynosili, a bo ty masz muzeum, to ja może ci przyniosę. I tutaj następowała pralka Frania, jakieś miksery, różne rzeczy, więc też się uzbierało wszystko już w tej chwili.
No czyli, czyli, czyli ludzie pomogli ci się urządzić po prostu, tylko w starym stylu.
Yy, tak, tak.
<laughs> Ale zamieszkałeś w tym?
Ja w tym mieszkałem kiedyś, jak, <laughs> jak to nie było muzeum, aczkolwiek ja już tyle czasu tam spędzam, żebym powiedział, że mogę powiedzieć, że tam ja tam mieszkam.
Ale rozumiem, rozumiem, że sam się stałeś jednym z eksponatów.
No niestety tak, jestem coraz starszym eksponatem w tym muzeum i tak to wygląda. I te motorowery właśnie, tak jak mówisz, one przez wiele lat yy, były takie niechciane, aczkolwiek no teraz była ta moda na motorowery.
No tak, teraz, teraz przy, przyszedł renesans, tak samo jak z syrenami, maluchy przeżywały renesans, polonezy, to to powiedzmy przychodzi.
No polonezy, teraz już teraz produkty D U powolutku wchodzą.
Tak, no sam kupiłem Matiza dwa tysiące siódmy rok, F S O Matiz.
No tak.
Jestem bardzo dumny z tego, że uratowałem taki samochód, bo on tak wygląda trochę jak Syrena dwadzieścia parę lat temu, kiedy była już spychana na margines, dożynali ją gdzieś na prowincji, to wtedy nie było dostawców pizzy i tak dalej.
Nie.
Teraz te samochody są w ten sposób wyeksploatowywane i nagle się okaże za kilka lat, że nie ma. No teraz na przykład zacząłem chorować na D U Leganza.
No to jest fajny samochód, ale faktycznie ciężko będzie dostać w dobrym...
No. <laughs> A jego największym wrogiem, jak całego F S O, była korozja. Ale wracając do motorowerów. Ja przyjechałem do Ciebie motorynką Pony M dwa z osiemdziesiątego pierwszego roku. Jest to motorynka, którą też bardzo dużo jeździłem, okolice Kozienic. Pozdrawiam Kozienicki Klub Motorowy, który organizował fantastyczny rajd motorowerów P R L pod tytułem Zła Piskrę.
Też pozdrawiam, też byłem raz.
Coś fantastycznego.
<laughs>
To jest w ogóle najlepszy rajd motorowerów ever, jakim byłem. A Ty masz trochę inne odmiany, widzę. Nowsze.
Yy, tak, yy, jeśli chodzi o takie typowe motorynki, ta niebieska, yy, no to jest Pony trzysta jeden, czyli to jest taki w sumie następca.
To jest ta z wydłużoną ramą, tak? Dobrze kojarzę?
Yy, tak, ciut, ciut, ciut wydłużona rama, ona nie jest jakiś mocno wydłużona, tam jest yy, kilkadziesiąt milimetrów.
Ale największe zjawisko, no to jest ta czerwona.
Ta czerwona, ta czerwona <clears throat> wygląda jak chopper,
To wygląda jak chopper. Zrobiony, zrobiony na zapleczu garażu w Wołominie.
Yy, tak, jeszcze na kolanie i, i yy, jest to produkt, można powiedzieć, że firmowy. Motorynka ma homologację, dlatego że to jest motorynka, jak już padł cały, cały Romet yy, i przestano robić właśnie te motorynki w dziewięćdziesiątym czwartym, dziewięćdziesiątym piątym roku, już akurat nazwiska panów nie pamiętam, ale, ale nazwę firmy pamiętam, to jest zakład produkcyjny Helan z Siemienic koło, koło Słupska. Panowie wystawili to nawet na targach poznańskich właśnie takie motorynki, które miały koła od zwykłej motorynki, przód też gdzieś tam pewnie dziewięćdziesiąty czwarty, dziewięćdziesiąty piąty.
Który to był rok mniej więcej?
I e, motorynka e, funkcjonowała jako motorynka Kuba, aczkolwiek były reklamy jeszcze w świecie motocykli i tam występował jako Rider.
Aha.
Taka nazwa handlowa widocznie była.
Dwojako nazywana.
Na Szczęśliwicach, budynek jeszcze do niedawna stał.
Ale rozumiem, że nie podbiła rynku.
No nie, bo to jest lata dziewięćdziesiąte, to co mówiliśmy. Już tego w sumie lepiej było kupić używanego Simpsona, e, Golfika, jedyneczkę.
Liczona niż motorynkę. No kole... to właśnie mi, mi kolega nieco starszy ode mnie opowiadał, że oni jeździli wszyscy na osiedlu na Żoliborzu motorynkami. No i w pewnym momencie przesiedli się na Simpsony. No to po prostu róż, różnica skali, po prostu nagle ogień sześćdziesiąt na godzinę ich nie było, a ich jeden z kolegów dostał od rodziców Stellę.
No to, to był wystrzał, no to
No i nie uwierzysz, przestali się z nim kolegować.
yy, troszkę się nie dziwię. <laughs>
Także było to różnica.
Tak.
Kiedy ja zaczynałem się interesować motorowerami, to było dosyć późno, ponieważ u mnie w domu no, tata z troski o mnie bał się po prostu, żebym broń Boże nie jeździł jednośladem, bo to jest pewna śmierć. Nawet taka motorynka, która rozwija tam trzydzieści parę na godzinę.
To u mnie było podobnie, bo mnie, y, głównie mnie wychowywała babcia, jak gdyby na co dzień y, rodzice pracowali, a babcia była tu cały czas w domu. Jak ja dos- właśnie miałem pierwszą motorynkę, no moja babcia wyszła i mówi: dziecko, nie zabij się, bo wujek Rysiek to tam się kiedyś wywrócił.
No tak. No coś, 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 co może być śmiesznego. Ja na przykład miałem wcześniej samochód niż motorynkę. Czyli jako czternastolatek kupiłem sobie syrenę od sąsiada, a motorynkę dostałem też dziwnym trafem, jak miałem siedemnaście lat, ale to jest dłuższa historia, zaraz opowiemy.
To ja miałem właśnie na odwrót, ja zawsze motorowery, a samochody tak troszeczkę w tle.
No dobra, jesteśmy tutaj, widzimy no dwa, trzy motorowery, ale tak naprawdę ty znany jesteś w kraju, całym kraju i dla mnie jesteś powiedzmy takim guru motorowerowym, bo masz ich naprawdę dużo, no i chyba masz wszystkie modele, które były u nas produkowane?
Praktycznie pra...
Bo nawet masz Dantoma, tak dobrze?
Tak, zaraz, zaraz powiem. Mam praktycznie wszystkie, bo ta moja kolekcja to się zaczęła od tego komarka jednego, to był komar dwa trzy pięć jeden, no już taki jeden z ostatnich modeli, na którym, słucham, tak, to jest komar trzy tak zwany, ale one miały dużo odmian.
Czyli to trójka jest? To jest trójka tak zwana?
E, I ja sobie kupiłem najpierw jeden, później był sztywniaczek słynny komar, później jakiś następny komar, następny ryś, pojawiły się rysie, czyli pierwsze polskie motorowery. <clears throat> No i w tej chwili dorosło to do tego, że mam od Rysia do ostatniego właśnie motoroweru Dantom. Motorower Dantom to jest taki motorower, który już w sumie został wyprodukowany, jak już ta padła cała nasza polska produkcja tych motorowerów i jeszcze Dezamec zaczął w dziewięćdziesiątych latach, dziewięćdziesiąty ósmy rok, próbował wskrzesić produkcję motorowerów, wyprodukował ich w tej chwili odnalazłem dziewięćdziesiąty ósmy numer ramy po już wieloletnich poszukiwaniach, więc wiem, że około stu ich dopiero jakby zostało wyprodukowanych.
Mhm. Mhm.
I ja mam też dwie sztuki akurat tych motorowerów.
O, to dużo jak na taką skalę.
Taka ciekawa, to, no, na taką skalę to mam w sumie No dużo.
To było ich nawet mniej niż Mikrusa, który tutaj z nami stoi.
No dużo. <laughs> Tak.
<laughs> Chociaż on też od motoroweru się niewiele różni.
No nie, w sumie od motocykla bym może bardziej powiedział.
No jeżeli chodzi o możliwości eksploatacyjne, to bym szedł w kierunku motoroweru.
W każdym... Tak. Jeśli chodzi o to motorowery, no mam także takie nietypowe motorowery jak na przykład motorower Karpaty z polskim silnikiem Dezamet. Wiem, że na Ukrainie jest cztery sztuki takie, u nas no ciężko mi powiedzieć, ale kilka. Na pewno jest kilka, bo mi się już gdzieś przewinęły.
No to może chodźmy, byś nam je pokazał.
No to przejdźmy się.
No to, to prowadź.
<laughs> Dobrze.
<laughs>
E, tak. E, to jest Dezamet Norka. E, Na bazie Dezamet Motorydwan. E, Pojazd dla inwalidów. Jak już się przekonałeś, bo kiedyś tym jeździłeś, to jest takich, ciężko powiedzieć, żeby to inwalid.
Tak, jeździłem, wyjechałem, pamiętam, na ulicę. Stwierdziłem, że dobra, tam przejadę się kawałek, nic się nie stanie. No i wyjechałem i nadziałem się na radiowóz od razu za bramą. <laughs>
<laughs> No tak to bywa, ale inwalidę przepuścili. <laughs>
Popatrzyli na mnie i powiedzieli, o jest.
Tak, to jest na bazie takiego motoroweru.
No tak, to jest wersja otwarta, dostawcza. A które to są lata produkcji?
Tak, tak. dziewięćdziesiąte, to jest ciekawostka.
To są już dziewięćdziesiąte.
dziewięćdziesiąty czwarty, szósty, siódmy, ten jest siódmy.
No tak. To z tymi silnikami to się nie mogło udać. H M W, czyli?
No taki austriacki motorower H M W, <laughs> nic, mi, nic nam nie mówiący, ale naprawdę jest wiele elementów, które są jakby yy, takie same w Rysiu i, i, i w tym motorowerze.
No tak, bo dla nas, y, ludzi lat oś-, urodzonych w latach osiemdziesiątych, motorower, no to mamy w głowie tylko Komara tak naprawdę.
A z zagranicznych to głównie coś Simson.
Tylko Simson u nas był, bo u nas było ich bardzo dużo.
Ewentualnie Jawa.
No jawki też się pojawiały i to był koniec naszego świata. Nic innego u nas nie było w zasadzie.
Tak. A no, Zachód miał tego bardzo dużo. Były współprace, gdzie Puch współpracował z Zündappem i Zündapp z kimś i, i, i różne dziwne rzeczy.
No dobrze, ale wracając do, do tego wspaniałego Rysia. Yy, ta produkcja dosyć szybko się zakończyła.
Tak, no niestety w pięćdziesiątym ósmym tak naprawdę ruszyła taka ym, produkcja seryjna i zakończyła się w sześćdziesiątym trzecim. On miał, te motorowery miały bardzo dużo różnych modyfikacji, u, u, usprawnień, też ym, jakby...
Podejrzewam, że te modyfikacje nie wpływały na jakość pracy silnika, czy została zmieniona listewka, reflektor i...
Na końcu miały nawet inny silnik. Miały silnik taki jak już później w Komarach. Wiesz co, tu chodziło o ergonomię, chodziło o obniżenie kosztów. Były poprawki takie, może nie jakichś mega błędów konstrukcyjnych, ale uproszczenie, które w sumie nie zmieniało własności jezdnych, ewentualnie poprawiało na przykład nie, funkcjonowanie niektórych elementów.
No dobrze, ale następny był Żak.
Ale to są bardzo naprawdę drobne rzeczy. Żak.
Bo Ryś był bardzo fajnym motorowerem, moim zdaniem najlepiej wykonanym w ogóle z tych wszystkich motorowerów, które ja tutaj przeglądam.
No był pierwszy.
Pomimo że był pierwszy i, po, i ci konstruktorzy nie umieli tego produkować, nie mieli żadnego doświadczenia.
No ale z Syreną było podobnie. Syrena pierwsza była pierwsza, druga, trzecia była niezła, a potem było już tylko lepiej.
No niestety z motorowerami, <laughs> powiem szczerze, ja też twierdzę, że było tylko gorzej.
<laughs> No dobra, to pokaż nam, pokaż nam Żaka.
<laughs> Niestety. Wiesz co, był y, Żak. Żak jest tutaj. E, dlaczego, co to jest Żak? E, ponieważ motorower Ryś był bardzo drogi, e, on kosztował tak naprawdę tyle co W F M K.
Mhm.
E, postanowiono w fabryce, no wiesz co, dwieście złotych chyba był.
No nie, no to różnica była kolosalna, ale kolosalna, jeżeli chodzi o jakość sprzętu.
Tak.
Podejrzewam, to te warszawskie motorowe, motocykle no były bez porównania z motorowerami, no i ich osiągi były zupełnie inne.
Tak. I wiesz co, Radek, po prostu była prosta decyzja. Trzeba coś <laughs> zrobić, żeby było taniej, więc wy, wyrzucono te wszystkie osłony, które były wtedy bardzo modne i fajne, i zrobiono taki lżejszy moto, motorower. Tutaj akurat na początku one miały taką mniejszą lampę, później wró- wrócono do tej lampy taką znanej z Rysia. Siodełko bardzo proste, rowerowe, takie jak w motorowerze, akurat tutaj guma będzie do wymiany.
I jakie to były lata produkcji wtedy?
To jest sześćdziesiąt sześćdziesiąt trzy. I to i dostało w, na, wtedy dużo nowocześniejszy silnik, już z, silnik z Nowej Dęby, taki jak znamy. To jest protoplasta wszystkich silników y, komarowskich.
Bo wcześniej silniki gdzie były produkowane?
Y, Wrocław Psie Pole. I on był, one były produkowane właśnie, tak naprawdę te silniki to była kopia H M W. Troszeczkę pozmieniana tam w środku, ale...
No na pewno wykonane z naszych materiałów.
Yy, tak, tam jest yy, na, yy, silniki S M zero jeden były, nie, yy, miały odlewy takie piaskowe nawet.
<laughs> No dobrze, bo czyli jakość tych pojazdów jeszcze była w jakiś sposób znośna.
Czyli najprostsze jakie mogą być.
Ja pamiętam, że dziadek naszego wspólnego kolegi, Karola zdaje się, eksploatował taki pojazd.
Tak.
Nie wiem, czy on nie był przypadkiem listonoszem?
Yy, nie wiem, czy nie poborcą podatkowym, ale to nie jest chyba istotne.
A, no.
W każdym razie robił dużo kilometrów. Właśnie na też Żaku z sześćdziesiątego roku, tylko w ciut w innej wersji, tak zwanej bogatej, bo one były...
Bo ten Żak się do tej pory u niego zachował w rodzinie.
Tak, oczywiście jest, jest. Tu z ciekawostek jeszcze, w tych silnikach, pomimo że to są silniki komarowskie, one wyciągały pięćdziesiąt na godzinę. Do sześćdziesiątego trzeciego, do sześćdziesiątego, tak, one były troszkę...
O, to bardzo dużo na tym pojeździe. Ale to przepisy na to pozwalały jeszcze?
Jeszcze tak, w sześćdziesiątym czwartym roku była zmiana przepisów i wszystkie silniki lekko zdławiono tam, e, zmieniając e, pewne nastawy w cylindrach. Także jeśli ktoś ma starego typu cylinder i, zna, i będzie widział, że to akurat jest od tego pierwszego silnika, to jest szansa, że będzie ciut mocniejszy przynajmniej.
O proszę. Dobrze, przechodzimy do komara sztywnego.
Pie- pierwszych komarów. Pierwsze komary, tak, to jest w ogóle jeden z pierwszych komarów, nie jest pierwszy. Jed... Powiedziałem, że mam kolekcję prawie wszystkich motorowerów, które powstały. Nie mam pierwszego komara, komar dwieście trzydzieści. Komar dwieście trzydzieści też powstał w, sześćdziesiątym roku. Miał takie silniki jak we Wrocławiu. To już tak uproszczę troszeczkę, bo tu pewnie puryści zaraz nie złapią, ale to jest uproszczenie, <laughs> jak gdyby nie tłuma- wchodząc w szczegóły. On dosyć króciutko był produkowany i wszedł Komar dwieście trzydzieści jeden, dwieście trzydzieści jeden B, tu akurat dwieście trzydzieści jeden B, ze względu, te cyferka to jest na względu na to, że to już jest silnik S trzydzieści osiem B, czyli taki już faktycznie znany z Komarów. Jak widać, pojawia się ten bardzo nowoczesny przód. W porównaniu no, do Rysia to jest cofnięcie się co najmniej, nie wiem, o, o dwie, trzy dekady nawet bym powiedział już w tym momencie. Lampa akurat jeszcze taka nietypowa, bym powiedział, że lekko jak z traktora, aczkolwiek nie, aczkolwiek składając traktorowe są ciut inne.
No, rowerowa mocno.
Mamy Komara dwieście właśnie trzydzieści jeden B i następny od sześćdziesiątego czwartego roku, bo to jest sześćdziesiąty trzeci rok, wchodzi Komar dwa trzy dwa, tak zwany sztywniak, z tą taką lampą zintegrowaną, o, jak tam.
Czyli ten. No ten w lakierze metalik chyba jest.
Tak, to jest moja, no tam jakaś nastoletnia twórczość.
Tak, no ja powiem, ja powiem szczerze, że no doceniam tą kolekcję, no bo zbiór tych motorowerów, ile ich tu jest w ogóle w twojej kolekcji?
Wiesz co, nie chcę liczyć, ale dobrze, około czterdziestu paru.
Nie wiem, ze czterdzieści, trzydzieści? No, to tak jak podobna kolekcja jak moich samochodów, <laughs> tylko łatwiej to wszystko skompresować.
No ale tutaj mamy taki, tutaj jest bardzo przekrojowo, jest jedno, monotomatycznie niestety, ale jest bardzo przekrojowo, praktycznie mamy wszystkie modele, no nie, nie wszystkie są akurat w tym pomieszczeniu.
No tak.
Yy, mam, mam,
Znaczy, część znamy oczywiście z lotów z ulic. Dla mnie jako jednakże laika motorowerowego, no to jest Komar jeden, dwa, trzy, Żak i Ryś.
tak. I koniec.
No i Ogar się pojawił równolegle. O takiego Ogara w tym kolorze to właśnie y, miałem i go tak długo pchałem, bo prawdopodobnie miał jakiś rzemieślniczy tłok i on w pewnym momencie puchł po prostu i musiałem czekać, aż ostygnie.
W tym zielonym. No to, no to ci powiem, że to nie jest ogar. <laughs>
To jest pięćdziesiąt jeden.
Yy, też nie.
O, o jest, ale kompromitacja.
Nie, to akurat możesz nie widzieć, jest to bardzo rzadko, praktycznie nierozróżnialny mo- model. To jest Komar pięćdziesiąt, y, motorower, dobrze mówię nawet Komar, Komar e, dwa trzy siedem zero, później nazywany Rometem pięćdziesiąt T jeden, to jest tamten najbardziej jasny, na ostatni, z takim nietypowym przodem.
Ostatni.
Ale pomiędzy Ogarem a, tak już też upraszczając, Rometem pięćdziesiąt T jeden mamy jeszcze taką hybrydę lat osiemdziesiątych i stanu wojennego, jak ja to nazywam.
Mhm.
Jest to Romet dwa trzy siedem pięć, czyli mamy taką samą ramę jak w Romecie pięćdziesiąt T jeden, ale silnik jest dwubiegowy i nie ma puszki szmerów ssania. Jest taki łącznik gumowy jak w Komarze.
I to są takie różnice tylko.
To ja miałem takie, z osiemdziesiątego roku miałem pojazd.
No to mogłeś pić to, ale to nie był ogar.
Pamiętam, że jeździ, no, później nazwałem to ogarem, bo jak brałem to od wujka, który generalnie, którego mamy syrenkę naszą rodzinną, brałem ten motorower za jakieś koszmarne pieniądze, pamiętam, to była transakcja łączona, kupili, tata w sumie kupił traktor dzik, piłę spalinową i motorower i za wszystko musiał zapłacić wujkowi czterysta dziesięć dolarów.
<laughs> No tak.
Mimo że to był rok dwa tysiące czwarty czy piąty gdzieś, ale wujek kazał sobie w dolarach zapłacić. No i tego komara wzięliśmy, znaczy ten motorower i on miał tylko taką jedną karteczkę dopuszczenia do ruchu z osiemdziesiątego roku i było napisane Romet motorower.
No tak mogło być.
Ale historia jego dosyć szybko się skończyła. Miałem go tam powiedzmy z, z pięć czy tam sześć lat yy, i miałem go serdecznie dosyć, bo ciągle były z nim problemy. I pamiętam, sprzedałem go takiemu byłemu już koledze, który dojechał do domu osiem kilometrów i pod domem mu się urwał tłok. No tak, ja zawsze to powtarzam, że silnik dwusuwowy jest moim największym marzeniem. Generalnie jest to niespecjalnie poważane i jestem w stanie to zrozumieć. Natomiast yy, pokaż nam najstarszy pojazd, który masz.
Yy, najstarszy pojazd jest to produkt wrocławskich zakładów metalowych w Zakrzowie, czyli Ryś. Wszyscy raczej kojarzą motorowery z Bydgoszczą, z Rometem, ale cała historia motorowerowa w Polsce zaczęła się we Wrocławiu. Więc yy, to jest najstarszy motorower. Konstruktorzy się nie kryli, że mieli inspirację, ale na zachodzie.
No to tak jak z Mikrusem.
Tak, tylko że Mikrus Niemcy, a tutaj była Austria, ale tu le- dużo lepiej im to wyszło niż w oryginale.
A jakie w Austrii były motorowery? Puchy jakieś?
Między innymi H M W. <laughs>
Dobra. No dobra, no to mamy te motorynki. Moja niebieska, e, moja duma, której historia też jest dosyć ciekawa, bo w ogóle, jak wspominałem, motorynkę dostałem, jak miałem chyba już prawie siedemnaście lat, ponieważ wcześniej miałem samochód, ojciec mi oczywiście nie pozwalał i tak dalej. I ta motorynka się w jakiś sposób znalazła od znajomego ojca u mnie w stanie agonalnym, ale szybko ją uruchomiliśmy i zacząłem y, nią jeździć. Jej historia, oczywiście jak w tamtych latach był to pojazd niezarejestrowany, gdzieś tam przez lata się przewalał.
Typowa.
Typowe w Polsce nawet motocykle często były nierejestrowane. Rzadko kto nawet miał O C.
Dokładnie.
I ta motorynka gdzieś, z, z, mój sąsiad znalazł ją w swoim płocie, bo kiedyś ktoś mu w ten płot, w płot wjechał. Ona tam została, przeleżała się chyba z piętnaście lat. No i trafiła, trafiła na mnie. Udało się ją zrobić. Teraz nawet mam założony zapłon elektroniczny i wreszcie mogę się z niej cieszyć. Chociaż przygód miałem wcześniej co niemiara. No ale ona ma już, widzę, ten nowszy silnik. Moja to jest osiemdziesiąty pierwszy rok. A tutaj widzę zupełnie inny silnik, inny cylinder. Co tu jest jeszcze innego?
Akurat tutaj ty masz motorynkę M dwa, była jeszcze motorynka M jeden. Ty masz taki najbardziej standardową motorynkę, jaka jest. Okrągły bak i silnik właśnie dyzametowski zero dwadzieścia trzy, biegi, dwa biegi w nodze.
To jest taka nietypowa znowu motorynka. M trzy. Eee, teoretycznie nowsza.
Czyli nowsza, ale silnik archaiczny bardziej.
Eee, podobno to jest najlepszy silnik, jaki był, w ogóle wyszedł.
Miałeś okazję, miałeś okazję to sprawdzić?
Są os-, eee, ja akurat nie miałem jakby okazji, czy to jest naj-, najlepszy, ale faktycznie tak. Jest to powrót z powrotem do znanego nam wszystkich silnik A S trzydzieści osiem, czyli, czyli jajko.
Czyli ten silnik był, czyli ten silnik był później, po tym kanciastym jeszcze?
Powiem Ci szczerze, jakim cudem ten silnik wypłynął w latach osiemdziesiątych z powrotem na szerokie wody, yy, ciężko mi powiedzieć.
Znaczy ja to porównuję z produkcją polskich samochodów. Jak kiedyś starałem się przeanalizować produkcję Poloneza czy Syreny, kiedy uznawano, że wszystkie zmiany, kiedy już weszły w danym modelu i osiągał full, został nazywany kolejnym modelem, po czym te zmiany się cofały.
Pojawiały...
I jakby nie byłem w stanie tego zrozumieć, później doszedłem do wniosku, że po prostu wkładali to, co akurat gdzieś tam znaleźli i nie było do końca specjalnej hierarchii.
Dokładnie. Tu wydaje mi się, że albo jakaś partia była zrobiona duża tych silników gdzieś za granicę, albo z jakichś powodów, bo to mamy te lata osiemdziesiąte i ten stan wojenny i te, te rejony, z jakiegoś powodu wrócono do S trzydzieści, taki silnik akurat nazywa się zero dwadzieścia pięć.
No trudny czas na pewno.
I dlaczego jest to uważany przez niektórych najlepszy? Ponieważ jest to stary, znany silnik w środku, jak gdyby wewnątrz, taki, który był w komarach, z tym obłym cylindrem jajkowym, ale ma biegi w nodze.
W nodze. No właśnie, bo pierwsza motorynka, bo właśnie motorynki M jeden, M dwa, M trzy,
trzysta jeden.
czyli to już jest ta z przedłużoną ramą i z, inno, i z innym bakiem, ta, która jest tam wisi koło tej wersji Kuby, tak?
Tak, którą... Tak. Tak.
To jest ta. Yy... I były też trzybiegowe?
I podobno były, ale off, o,
Bo ja kojarzę taki silnik, zakładałem do tego mojego motoroweru zielonego, nazywanego przeze mnie ogarem. To miałem tam silnik trzybiegowy przez jakiś czas.
miał, mogłeś mieć po prostu włożony silnik z Rometa pięćdziesiąt T jeden, który oczywiście jest praktycznie identyczny jak dwubiegowy, on się nie różni, on się nie różni niczym z zewnątrz, poza tym, że ma trzy biegi i jest ciężko naprawialny.
No, dla nastolatka, który... No ja pamiętam, że te silniki w ogóle byłem w stanie jako nastolatek, bez specjalnej wiedzy i doświadczenia technicznego, bez szkoły technicznej, byłem w stanie rozebrać. Pamiętam takim Tomkiem z Żoliborza rozmawiałem przez telefon, ponieważ dawałem pojeździć motorynką znajomym. No i oczywiście standardowo wrzucali jedynkę na hama i wyłamali mi wszystkie zęby na choince.
To jest norma.
I ja siedząc na telefonie z nim rozebrałem tą skrzynię i co najlepsze ją złożyłem. I dalej jeździłem.
Ty już jesteś młodszy, u ciebie były telefony, u mnie <laughs> jeszcze nie było telefonów, więc trzeba było znaleźć kolegę albo kogoś, kto się zna i albo ci to pokaże, albo przyjdzie, przynajmniej poasystuje. Eee...
A u mnie to był taki doktor na telefon. <laughs>
No to ci powiem, że już pierwsze takie telerozmowy <laughs> widzę.
No tak, i tymi ręcami styranymi, poharatanymi udało się to złożyć. No dobra, przyszło lata dziewięćdziesiąte, czyli Stella. To przejdźmy do niej.
To jest w ogóle pojazd z innego świata. Wygląda dużo bardziej designersko, nowocześnie, chociaż tak naprawdę wyczuwam lekką nutkę Dantoma w niej. Co to w ogóle jest?
Yy, <laughs> to jest designersko jak designersko. Z innego świata, może nie do końca, bo jeszcze... To jest tak, yy, gdy cała produkcja oczywiście w Romecie upadła, została jedna jedyna firma w Polsce, która jeszcze mogła w ogóle zająć się czymkolwiek związanym z motorowerami, był to Dezamet. Dezamet produkował Nowa Dęba, produko- ona do dziś dnia istnieje, produkuje zupełnie inne rzeczy, znaczy ona zawsze produkowała, ona się zawsze zajmowała produkcją wojskową.
Czyli Nowa Dęba. A czym teraz się zajmują? Czy to teraz produkują? A.
Amunicja, czołgi, takie rzeczy. I to był taki, jak to w P R L-u, oboczny temat.
No tak jak kiedyś w latach sześćdziesiątych w F S A produkowano maszynki do mięsa.
Yy, tak, tam jeszcze produkowano yy, grille elektryczne i różne dziwne rzeczy. W każdym bądź razie yy, mamy rok koło dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Tutaj już w sumie ten Romet nasz pada i pojawia się taka, yy, taka śmieszna motorynka na Łotwie, bo nie jest to wyrób, bo nie jest to wyrób yy, stricte polski.
Na Łotwie?
Jest to, moto, yy, jest to motorower z Łotwy. I zaczyna się, ponieważ mamy już wolny rynek, zaczyna się taka już zdrowa kooperacja, jak to bywało na zachodzie, tak jak już tu wspomnieliśmy, że na przykład Zündapp z Puchem, Puch z, z Herkulesem i mamy ramę wyprodukowaną na Łotwie, specjalnie wyprodukowana jest pod polski silnik, jest wersja też z łotewskim silnikiem V pięćdziesiąt bodajże, wtedy jest inna rama, bo jest wszystko na odwrót.
Mhm. I to rama jest trochę inna wtedy? No proszę. No bo też Babetta mówiłeś, że produkowała to.
I I jest jeszcze e, z silnikiem Betty, Czechy.
Czyli Czechy.
W Czechach one najdłużej się w ogóle utrzymały, te ramy, i do dzisiaj nawet jeszcze części można kupić, więc jak szukamy niektórych części, szczególnie takich e, niezwiązanych z silnikiem, to można spróbować tam poszukać. E, w każdym bądź razie jest to typowa kooperacja. Tutaj mamy jeszcze, nazwę to tak, sowiecki licznik, C C P P, lampa jeszcze jest, lampa tylna.
Taki wypukły.
Jeszcze lampa tylna, także jakby elektryka. Oczywiście pojawiają się też okrągłe lampy z czeskimi i tu, tak mówię, to był typowo, typowo, typowo ko- kooperacja.
Czyli te, te wszystkie te manetki nie są polskie.
Nie, tu, tutaj tak naprawdę jest tylko silnik. W tym akurat egzemplarzu jest dosyć ciekawy silnik, bo jest, jak wspomniałeś tutaj, w twojej jest zapłon elektroniczny, ale to jest współczesny zapłon elektroniczny, a tutaj mamy oryginalny elektroniczny zapłon z tamtej epoki.
Tak, tak, tak. No, powiem szczerze, co się nakopałem tej motorynki, bo wiadomo, że ustawiałem kiedyś y, zapłon w cylindrze na wysokość tłoka za pomocą gwoździa. Więc dokładność była no, centymetr, nie kilometr, ale no, nie było blisko.
To podpowiem Ci na przyszłość, lepsza jest śruba, bo możesz po zwojach sobie.
Precyzyjnie po zwoju. Słuchaj, mając siedemnaście lat tego nie wiedziałem. Teraz jestem już trochę, no, no nie wiem czy mądrzejszy, na pewno większy.
I zupełnie inaczej do tego podchodzę.
Także tutaj jest zapłon podobny jak w Harcie. Nie jest identyczny, ale jest tak. Także
Właśnie, ponieważ Hart jeszcze był i wspomniany wcześniej Dantom. To były takie jeszcze ostatnie podrygi.
Hart w ogóle był ostatnim podrygiem w ogóle tej motoryzacji. Ktoś wpadł na dobry pomysł, że zostawia te wszystkie sprzęty, nie bierze nic, robimy pojazd od zera, został zrobiony od zera, ale to jest...
Dlatego nie ma do niego części.
Tak, ale wypadł, jego produkcja wypadła na koniec P R L-u i to, co znowu wracamy, e, olbrzymia inflacja i może możliwość wyjazdu yy, i kupienia czegoś na zachodzie i, i, i koniec mody tak na, na motorowe.
No tak, czy nie mogło się udać? Na zachodzie. No ale teraz, ale teraz na fali sentymentu mój, mój taki dobry kolega, miłośnik Mercedesów, właśnie poszukuje Harta i się okazuje, że nie jest w stanie znaleźć niczego.
Dobrego Harta jest ciężko znaleźć, e, tam jest problem właśnie z częściami.
Zobaczyliście kolekcję Muzeum Jacka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jest to dosyć intrygujący zbiór. Nie wiem, czy jest druga taka osoba w okolicy, która od tylu lat zbiera tak niechciane kiedyś pojazdy. Ale na szczęście to są jego pojazdy. Ja oczywiście Ci bardzo dziękuję, że nas tu przyjąłeś. Ale baw się z tym sam.
Ja też dziękuję.
Ja sobie jadę. <laughs>
<laughs> To jedź.